Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj jestem w Musomie, na północ od Mwanzy. Zostałem tutaj zaproszony na kazanie i jeszcze 2 dni sobie tu posiedzę. Właśnie dzieje się bardzo ważna rzecz dla tego kościoła. Widzicie, tu jest kościół za mną. Mianowicie ten kościół, popatrzcie, gdzie jest. Teraz sobie popatrzcie. Jest na terenie, który musi zostać niestety przeznaczony na nowe lądowisko, nowy pas startowy i do lądowania dla miejscowego lotniska. I właśnie tam teraz pokażę Wam, siedzą sobie urzędnicy miejscy wraz z pastorami. Co prawda ich nie widać, ale tam w tych dwóch okienkach, które tam są, oni tam sobie teraz siedzą i się dogadują co do pieniędzy. Tak sobie pomyślałem, że to jest ciekawa, ciekawa sprawa, mianowicie różny sposób Bóg działa. Czasami Bóg działa właśnie i też przez takie sytuacje, kiedy dzieje się coś wokół nas, co wydaje się jakoś trochę może nie do końca powiązanego z misją, ze służbą, a jednak wpływa na kościół. To jest potężny kościół, pokażę Wam, jaki jest duży. O, tutaj coś się dzieje teraz. Ja Wam tak pokażę trochę. To jest kościół. No myślę, że tutaj się zbiera jutro. Jutro będzie nabożeństwo. Myślę, że około 1000 osób się zbiera. No i teraz zobaczcie, zbudowali sobie kościół i ten kościół generalnie sobie stoi, jest fajny, dbają o niego, ale muszą się z niego wyprowadzić. I rozmawiałem z pastorem tego kościoła i ten pastor powiedział, że oni się bardzo cieszą tak naprawdę, bo mogą sobie teraz znaleźć nowe miejsce, mogą wybrać je już trochę bardziej perspektywicznie, dostaną dosyć dobre pieniądze i ta zmiana tak naprawdę im się przyda. Myślę sobie, że to jest bardzo dobra perspektywa. Czasami dzieją się rzeczy, które są od nas niezależne, ale myślę, że właśnie perspektywa tego pastora jest bardzo właściwa, czyli widzieć w tym wszystkim Bożą rękę, widzieć w tym to, że Bóg to wykorzystuje ku dobremu. Oczywiście to jest wysiłek, oczywiście to jest jakaś dodatkowa praca, oczywiście coś się musi zmienić, z czymś się musimy rozstać, ale z drugiej strony możemy coś nowego przywitać, możemy coś nowego zbudować, możemy zacząć od jakiegoś lepszego początku. Nie wiem, jak to jest u Ciebie. Generalnie, naturalnie zmiany nie lubimy, ale właśnie jeśli jesteś w takim miejscu, gdzie Bóg gdzieś stawia Ciebie przed jakąś zmianą, to chciałem Cię zachęcić właśnie do tego, żebyś spojrzał na to w podobny sposób, czy spojrzała na to w podobny sposób, jako Boże miejsce dobrych zmian. Niech Ci Bóg tym błogosławi, niech Ci Bóg podpowiada mądrość, jak ten moment wykorzystać jak najlepiej, gdzie zacząć na nowo, Co ma być tą zmianą, co ma być tym miejscem, które rozpocznie się w Twoim życiu, co ma być tym wydarzeniem, gdzie ma być ten nowy zbór zbudowany, gdzie powinien być zbudowany. Dodam Wam, że siedzę tutaj w Afryce. Też ci z Was, którzy mnie gdzieś tam obserwują dłużej, to wiedzą, że to jest taki mój nowy początek, że byłem 8 lat przewodniczącym Rady Kościoła Chrześcijan Baptystów. Miałem kupę pracy swojej związanej z Kościołem. No i właśnie pytanie było, co dalej. Wybrałem to, żeby jeździć do Tanzanii, wybrałem to, żeby zakładać tutaj seminarium. A jak Pan Bóg pozwoli, może pewnego dnia uniwersytet, bo to jest takie marzenie, pragnienie, które mam od ponad 10 lat. No i tu dzisiaj jestem. Jest to jakiś nowy początek. Gdzie Ty jesteś, gdzie Ty masz być? Szukaj w tym wszystkim Bożej woli. Niech Bóg Cię prowadzi, niech Bóg Ci daje mądrość. Niech to wszystko służy Twojemu głębszemu posłuszeństwu, rozwojowi Bożego Królestwa i Bożej chwale. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Niech Tobie się wznosi chwała z takich właśnie chwil, takich momentów, których jestem dzisiaj świadkiem. Niech to prowadzi do tego, że Tobie cały czas dalej służymy, a Twoje Królestwo się rozwija i niech w tym wszystkim Twoja ręka i Twoja obecność i Twoja łaska będzie dla nas widoczna i ostatecznie potwierdzona. Z Bogiem i do zobaczenia.